Witajcie! Dziś na Dzikim Zachodzie będziemy strzelać z Maciejem z takiej broni. O, ale to, że będziemy strzelać, coś tu trzeba jeszcze...
Siemano. Testujemy takie coś. Race pistoletowe, hukowe, zwał jak zwał. E, Scream V S, tak się nazywają. Producent funke, prestiżowy. No, bardzo ładne produkty posiada ten producent, nie powiem, że nie. No i właśnie przetestujemy sobie racę. dwadzieścia sztuk, coś takiego. Cena pięćdziesiąt złotych, coś takiego trzeba sobie liczyć za takie race. Zobaczycie zresztą dlaczego. Mają pisk, mają wybuch i mają efekt tytanium salut, taki wielki, jeszcze taki długi. No, już tam idę. Co tam posiadają? Producent oczywiście funke. Certyfikat osiemdziesiąt sześć gram na paczuszkę, dwadzieścia sztuk. No, dalej. Wyprodukowano we Włoszech, czyli to nie jest produkcja chińska, tylko włoska. Italii, tak?
Tak, łaska.
Italii. Numer partii, coś takiego. W sumie nie wiem, czy były jakieś inne partie. Ja tam się nie znam. Kategoria P jeden chyba emiter dźwięku. Nie wiem, czy można rakietnicę pistoletową nazwać jako emiter. Eee, kurde, muszę dopytać jakiejś osoby, jak to się nazywa dokładnie. Albo jak wiecie, to napiszcie. Jakieś ostrzeżenia. Ups. I instrukcja obsługi w języku niemieckim. Także nie ma w języku polskim niestety. Tak? Nie, tu jest, sorki. Jest. Polski i niemiecki.
Jest język, no. No.
No, coś takiego.
W dwóch językach.
Mamy racę. Coś takiego.
Tutaj pudełko, synku.
I sama raca z bliska. V S cztery trzy grama na sztukę. Flasher. No i okej, coś takiego.
cztery trzy grama. To mocno.
No, no. Dobra.
To zapraszam.
Będziemy strzelać za pomocą pistoletu. Nie, nie pistolet, rewolwer. E, Zoraki K sześć L.
Rewolwer.
Taki model pistoletu. Kurde, ile tych pajęczyn tu lata, nie wiem, babie lato normalnie.
Maciej się bardzo boi owadów.
No.
Mhm. Dobrze.
No jak wtedy mi pająk szedł po kolanie, no to wiesz.
Zapraszamy do oglądania. To byłoby.
Zobaczymy.
Zobaczymy, co to będzie potrafiło. Więc. O.
A dobrze ją włożyłeś?
Dobrze.
No to <laughs> nie wiem.
Co tu, synku, było?
No tym, nie czerwonym tym, no.
No wiem.
No to nie wypał.
No jednak poszło dobrze.
Nie wiem, jakaś wadliwa. Tam leży.
No.
Fajnie idą. Super. Kurczę.
Głośne.
Głośne. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Trzeba by naładować jeszcze raz broń, synek. Bo tylko dwa nam wyszczeliły. Amunicję mamy.
Telefon.
Trefną amunicję mamy. Moi drodzy, dlatego wiem.
Tu masz od tego.
Wiem, synku. Musimy przeładować te nie, wy... nie wypały są. Po prostu musimy zakupić inny rodzaj amunicji. Droższą. Ta jest akurat
Do ściania. I nie wypala karty.
i nam nie wypala.
No, że aby tam, nie wiem, pięć.
Zaraz zobaczymy, co tu musimy sobie zainwestować.
Magazynek dziewięcio, ten nabojowy.
Załadujemy. Załadowane. Zamykamy. I zobaczymy, co nam tu dalej pokaże. Ok. Następny. Może pójdziemy tu bardziej na otwarte pole, co?
Nawet nie widać, bo masz dzień. No.
Nie chodzi o to, co wiesz? O. Będzie bardziej może, jak będę strzelał w tą stronę. Fajne! Mnie się podobają. A ty jak sądzisz, synuś? Jak chcesz, to przyjedziemy w nocy postrzelać.
Nie no, co ty.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I koniec.
Koniec!
No.
To byłoby na tyle.
Powiem tak. Te rakietnice pistoletowe, ładnie tak nazywając je, są mega niebezpieczne z tego względu, iż latają jak chcą. Zwykłe rakietki, nie wiem, typu knallpatronen, jakieś, nie wiem, inne, no to lecą w miarę prosto, a te to, no, nie wiadomo gdzie poleci, nie przewidzieć, nie, nie są do przewidzenia.
Nie można... Tak, nie są do przewidzenia, są szalone, jak, jak to screamy, tak? Ale dla mnie dyszka. Bardzo fajne, tylko...
Także jeśli byście mieli jakieś, nie wiem, łąkę suchą, no to nie odpalajcie tego, żeby nie, nie stworzyć jakiegoś pożaru.
No to na pewno.
No.
Zawsze po deszczu i na otwartym, na otwartej przestrzeni, tak?
No.
Bo sami widzieliście, jak one lecą.
I nie prosto, nie pionowo w górę, bo wiecie, może jedna wybuchnąć trochę niżej, trochę wyżej i po prostu wyląduje na ziemi.
Jaką ocenę im dajesz, mój drogi syn?
siedem.
siedem. Ja daję osiem.
Także jeśli ktoś spotka, ma taką broń, ma z czego postrzelać, fajna rzecz. Jaki?
Najtańszy taki pistolecik to około, no, ponad sto złotych trzeba dać. Plus naboje sto pięćdziesiąt. No, coś takiego.
To, to byłoby na tyle. Żegnamy się z wami
No.
i do kolejnych odcinków. Na razie.
Pa, pa.